Już za pół minuty rozpocznie się gra Squid Game o wielkie pieniądze, miliony, miliardy, które są w tej kuli.
Ja wygram te pieniądze!
I właśnie pytanie, kto wygra, dlatego że wszyscy chcą wygrać tą ogromną pulę pieniędzy. Mnóstwo milionów, miliardów. I zobaczcie, ile ludzi po to przyszło. Ja też chcę zagrać, więc wchodzimy do środka. Każdy będzie grał o pieniądze i zobaczymy, kto wygra.
One będą moje!
Tych ludzi jest mnóstwo. Prawie stu graczy zagra o wielkie pieniądze. Gra się zaczyna! Let's go! Kliknijcie łapeczkę w górę, widzowie, pamiętajcie. I jesteśmy, pojawiliśmy się, gdzie jest mnóstwo łóżek, mnóstwo graczy. I zaraz wystartuje pierwsza gra. Czas już się skończył, więc będziemy grali o mi losuję, kim będę. Czy ochroniarzem, czy graczem, czy może liderem. O, zostałem graczem, a ty, Livia, kim będziesz?
Ja też jestem graczem.
Okej, czyli jesteśmy graczami o pieniądze, ale moglibyśmy też być ochroniarzem albo liderem, czyli szefem Squid Game. No ale ja zostałem graczem, niektórzy zostali tutaj ochroniarzami.
Ej, strzelają tu w nas.
<gasps> Pierwsza gierka, pierwsza gierka, to z lalką! To z lalką! Zaczyna się!
I ona będzie śpiewać.
Klikajcie łapeczki, widzowie, pamiętajcie o łapeczce, ja nie chcę tu paść, lalka, gdy się odwrócisz i jak nie będziesz biegnął po prostu, to nastrzela. Klikajcie łapeczki, zielone światło, okej, wszyscy pobiegli, wszyscy biegną. Dobra, uwaga, i stoimy, czerwone! Czerwone, stójcie, nie można się ruszyć. Ta ja, ja tą grę pamiętam, ja ją nagrywałem trzy lata temu i Squid Game wróciło jako dwójka, jako druga część. Ktoś dostał, ktoś padł. Jo, dobra, szybko, szybko, idziemy, idziemy.
Ej, jak dużo osób pada.
Ale jest zielone światło i teraz stop, stójcie, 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 stójcie wszyscy, bo padniecie. No jeszcze czekaj, spróbuję tutaj dźwięk sobie. Okej, jest dźwięk, jest dźwięk. Strzelają, strzelają, okej. Kosi dimia tim piła. Okej, o, czerwone, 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 czerwone.
O, prawie, prawie się ruszyłam.
Jo, ktoś dostał. Teraz szybko, o, ktoś padł tu, biedny leży, stójcie, nie ruszajcie się. Jak jest czerwone światło.
Ej, ona coraz szybciej śpiewa.
No, no i ludzie po prostu strzelają. Dobra, i teraz, o nie, jestem ostatni, nie wiem, czy dojdę. Tam ludzie popadali. Jak padają, zobaczcie.
Dawaj, SmileSlow.
Imiatki mi da. Okej, stójcie, stójcie, stójcie. Lalka się obraca. Okej, wszyscy idą, wszyscy idą. O nie, dostaję, strzela we mnie.
O, zdążyłam, jest, zdążyłam!
Dobra, stoję w miejscu, stoję w miejscu, boję się ruszyć, bo dostanę. Patrzcie, jak ona... Oni, ochroniarze rozwalają ludzi. Patrzcie, jak ta dziewczyna leży. O nie, szkoda mi jej jest. A, strzelają we mnie, patrzcie, patrzcie. On próbuje mnie rozwalić, zobacz, czerwone światło, teraz nie mogę się ruszyć. Okej, teraz idę, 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 szybko, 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 szybko.
Dawaj, stój!
O nie, dobra, a stoję w miejscu, patrz, oni próbują mnie rozwalić, próbują mnie ruszyć specjalnie, widzicie to? Zostawcie mnie, ochroniarze! <laughs> A, uciekam.
Dawaj!
<laughs> No, nie mogę się ruszyć, oni chcą za wszelką cenę, żebym się ruszył, tylko po to to robią, żeby mnie rozwalić, a ja się nie ruszam i wtedy nie mogą mnie, wiecie, rozwalić, nie? <laughs> Patrzcie specjalnie, patrz, i na mnie stoją.
No idę, idę. Kokolakos, jest! Woohoo!
Jest, udało się!
Daliśmy radę, jest, let's go, daliśmy radę.
Ej, trochę osób zostało rozwalonych.
Tak, tak, tam o, leżą, patrzcie, ludzie leżą, dlatego, że oni się ruszyli.
No.
Oni się ruszyli, kiedy lalka zobaczyła, to wtedy oni padli. Dobra, drugą grę zaraz będziemy szli. Jak tu się robi ciekawie. Pamiętajcie też, widzowie, że jak chcecie zagrać z nami właśnie z tą gierkę, czy ze mną, czy z Liwią, z moją ekipą, to wpadajcie na moją grupę. A tutaj jest grupa Roblox SmileSlow Team, tak moja grupa się nazywa. Możecie dołączyć, wejść i zagramy razem wspólnie w takie gierki i też inne. I Squid Game, link macie w opisie, klikajcie, wpadajcie. Dobra, teraz mamy sto sekund na przejście, czekaj, gdzie teraz trzeba pu- Ej, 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 teraz to oni strzelają, a my musimy już uciekać! O, uciekaj, Livia!
Ej, gdzie mamy uciekać?
Uciekaj, już mamy uciekać! Bo tu już gra się zaczęła, kolejna! Kolejna gra się zaczęła! Uważaj, bo ochroniarze strzelają.
Co?
Wejdź jak na sam, na samą górę wejdź. Dobra, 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 dobra.
Dobra.
Teraz tutaj ja poszedłem na drugą, na drugą stronę. Okej, oni tu strzelają. Czekaj, spróbuję zepchnąć go.
Ej, jestem za tobą.
Zepchnę go, patrz, zepchnę go, zepchnę go. <laughs> Zepchnąłem go, patrz.
A!
Patrz, uwaga, zepchnijmy go, zepchnijmy go, push. Masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
A masz. Oj, sorry.
A masz, a masz.
Przypadkiem ciebie.
<laughs> Musimy go zepchnąć na dół, patrz, patrz, <laughs> Dobra, dobra, dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go, wyrzuć go, wyrzuć go.
Idź stąd. A, uważaj.
Czekaj, dawaj.
A masz.
<laughs> Jest, wyrzuciłaś go!
Jest! Jest!
<laughs> Dobrze, Livia, piąteczka.
Ale nubek.
Kolejni, kolejni przyszli, czego tu szukacie? My tu jesteśmy, zepchnij ich, żeby stracili.
Wynocha stąd.
A masz, zepch, zepchnijmy ich. Ała, oni mnie zepchnęli, no nie, serio.
Ej, zostawcie mnie.
A masz, a masz, zepchnę cię, a masz, a masz, pchamy go, pchamy go. O, masz, to ja cię zepchnę zaraz, ty gościu.
Ja tego tu zepchnę.
Patrz, on mnie też spycha. O, pchamy się wszyscy nawzajem, nie? Każdy nie chce spaść na dół, dlatego że oni tam strzelają i tam ludzie po prostu chodzą i innych nawalają. Tutaj musimy przeżyć, jesteśmy u góry i najlepiej niech tak jest, bo dlatego, że walczymy o duże pieniądze. Patrzcie, ile ludzi chce przeżyć, nie? A wiecie, jak raz się padnie, no to nie można wrócić. No i wtedy zobaczymy, no kto wygra całą grę Squid Game. Może być tylko jedna osoba wygrana! Ja to chcę być! Ja wygram całą pulę, Livia!
Nie, ja wygram. To są moje pieniądze.
Co? Ty wygrasz? Ty chcesz wygrać, Livia? Serio?
No raczej, ja jestem najlepsza.
No nie, to ja tylko będę wygranym.
Jestem najlepszym graczem.
Zobaczymy, jesteś graczem numer trzydzieści trzy i który spadł.
Au.
Okej, a ja jestem graczem numer trzy.
<laughs>
Czekaj, jakie mam, jakie mam, bo mi się zamazało. Ja nie wiem, jaką mam liczbę, mam zamazaną. E, dobra, trzynaście, okej, ja mam trzynaście, ty trzydzieści trzy.
trzynaście.
Okej, przeżyło tyle osób. Gratulacje za dotarcie tak daleko. Okej, zobaczcie, ile ludzi przeżyło. Jeszcze sporo gra. Wow, teraz mamy noc! Musimy przetrwać noc! Ludzie się będą nawalać! Ej, Livia, chodź, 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 jestem tutaj z boku, jestem z boku, uważaj!
O nie!
Teraz jest noc, gdzie wszyscy się biją, nawalają. Patrzcie, ja się chowam, ja się chowam tutaj, żeby przeżyć.
Ej, ja mam kij baseballowy w ręku jak coś.
Tylko, ej, uważaj, tutaj jestem, tutaj jestem. Tak, weź kij, weź kij, weź kij. Weźmiemy kij do ręki.
Ej, dawaj na górę może wejdźmy.
Okej, może na kogoś się rzucimy, musimy kogoś wyeliminować.
Ej, da się?
Chodź razem, chodź razem, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Dobra.
Okej, rzucimy się na kogoś. Chodź, chodź tu do poprawy. Tam widzę dziewczynę, chodź, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. Patrz, rzucimy się we dwójkę.
Dobra, dobra, no ona się tam kitra.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Chodź, chodź, walniemy ją, walniemy ją. Klea, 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 bierzemy ją, bierzemy ją, o masz, o masz, pum, pum, bijemy ją, bijemy ją, o masz.
Szybko, ja ją biorę z drugiej strony.
Dawaj, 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 bijemy ją, bijemy ją, A masz, musimy się pozbyć ludzi z tej gry.
Dobra, ja biorę tego chłopa.
A masz, ścigaj ją, ścigam ją, a masz.
A masz!
Dostaję, dostaję zaraz. Wow, bijemy się.
Ej, dostałam trochę.
Co tu się dzieje? A, dostałem też, ała, ała, dostałem, teraz uciekam, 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 uciekam. Tu jest Liza, tu jest Liza. Wchodzę do niej, biję ją, biję ją, ała, dostała. <laughs> Dobra, okej, kryję się, kryję się, musimy przeżyć. Najsilniejsi tylko przetrwają tą noc. Musimy uważać, dlatego że w nocy ludzie się biją. No ja teraz się chowam, zobaczcie. O, tu jest jakaś dziewczyna, ej, idę do jakiegoś chłopaka, a, spadłem.
Ja jestem na środku, biję się z ochroniarzami.
A, on mnie bije! On mnie bije, on mnie bije, ten go gościu, patrz, patrz, patrz. Chodź tu, a masz, a masz, dostał, dostał. Oj, co mi zrobił? Wy, wypchał mnie. A, nie mogę wstać, dobra. Okej, idę do góry, idę do góry.
Ej, zostało dwadzieścia sekund.
Jest jakaś dziewczyna, na dwadzieścia sekund, piętnaście. O, rozwalę tą dziewczynę, chodź tu. O, masz, pum, pum, biję się z tą dziewczyną. Co tu się dzieje, proszę państwa? Uderzę ją, a masz, rozwalę ją, rozwalę ją, wypadaj z tej gry, rozwalę ją.
A sorry, to ty.
Dawaj, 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 jedna padła, jedna padła, teraz druga jeszcze.
<laughs>
A masz, o nie, bo też padnę. Aaaa!
A masz!
Mam mało życia. <laughs> Jest, przeżyłem, przeżyłem, patrz ile ludzi wypadło, zobaczcie, ona leży.
O, koniec!
Leży dziewczyna.
Ej, ja nic nie spałam przez tą noc.
Ile osób odpadło, kolejna dziewczyna odpadła, zobaczcie.
Jestem śpiąca.
O, ja ją rozwaliłem. <laughs> Dobra, nie spaliśmy w nocy, dlatego... O nie, teraz będzie to z... Z właśnie skrobaniem ciasteczek. To będzie trzeba lizać to ciasteczko i wtedy skrobać. Dostałem trójkąt, okej, mam ciasteczko trójkąt, co masz, Livia? Dobra, ale czekaj, coś, coś na środku mi, ej, na środku mi zasłania, co jest nie fair?
Ja mam parasol.
Ej, nie widzę połowy ciastka. Oszukańcy, oni specjalnie to robią. Dobra, szybko, szybko, żeby nie pękło.
Ej, ja też nie widzę, mam parasol, rozumiesz?
Żeby tylko nie pękło, żeby tylko nie pękło. Jest, robiłem, chyba udało mi się! Chyba mi się udało!
Ej, dobra. Ej, ja też, ja też zrobiłam.
Ej, jest, jest, udało mi się! Udało, patrzcie, jak wszyscy tutaj robią. On miał parasol! On miał parasol!
O.
Ten, co ma, patrzcie, jak on tutaj leży i skrobie, też ma parasol. Udało mu się, jak to możliwe? Dobra, ale patrzcie, o nie, jedna dziewczyna odpadła, biedna, szkoda mi jej. Ale dobra, my daliśmy radę, Livia, daliśmy radę, joho!
O. Tak, dałam radę i to miałam parasol, najcięższy znak.
Tak, daliśmy radę. A właśnie tutaj są te wzory, które mieliśmy. Ja miałem trójkąt, a ty miałeś parasol. Parasol był najcięższy. No, a ja miałem...
No najgorszy był.
A ja miałem właśnie trójkąt. Let's go, let's go. Okej, dałem radę. No i teraz przechodzimy do następnej rundy. O nie, to most szklany!
Ja idę ostatnia.
Okej, o ludzie zaraz spadną, patrzcie, on bie oni biegną. Dobra, tutaj bierzemy na prawo, teraz na lewo, teraz prosto, teraz prosto. Patrzcie, o tutaj daje radę, patrz, teraz prawo. Okej, ludzie skaczą, ale się boją, jak spadniesz na dół, to cię rozwalą na dole. Livia, uważaj.
Uff, ale to jest stresujące.
A co teraz? Gdzie teraz skakać? Ja nie wiem. Tutaj prosto, czy lewo, czy prawo? O, o. Prosto, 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 teraz tutaj. Dobra, przeskoczyłem, patrzcie, ludzie, ludzie idą za mną. Każdy nie chce spaść, a tam jak oni spadają, to padają wtedy. A co dalej, co dalej?
No i co teraz?
Okej. Spadł na dół, spadł na dół, spadł na dół, dobra. Uważajmy, nie skaczmy, patrzcie, parę ludzi zostało i do przodu ciężko dojść. Zostało nam czterdzieści sekund, co zrobić, Livia? O nie, nie chcę odpaść.
No nie.
Nie chcę odpaść w tej rundzie. O, o, mamy problemy.
Uff.
A jeszcze zostały pięć płytek. O nie, pół minuty.
Dobra.
Lepiej nie skacz, nie? Dobra, ona przeskoczyła, patrzcie, ta dziewczyna jedna mija, skacze.
O, znowu prosto.
Okej, dawaj, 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 niech ktoś skoczy.
Stawiam, że teraz pewnie będzie na prawo, ale się boję.
Okej, tutaj prosto dalej. Dobra, teraz gdzieś na prawo będzie. Ale oni dają jeszcze trzy płytki, ostatnie dwadzieścia sekund mamy!
Ej, szybko!
dwadzieścia sekund i zaraz spadniemy. Niech ktoś skacze, piętnaście sekund. O nie, ludzie się boją.
No weźcie, no!
Dobra, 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 tutaj teraz. I teraz gdzie? dziesięć, osiem sekund! O, osiem, siedem. No teraz tu prawo, prawo, prawo.
Jest prawo!
I teraz pięć sekund mamy! pięć sekund, skaczcie!
Prosto!
O, jest! Jo, dwie sekundy!
Ja!
I spadło wszystko.
Ale nas mało zostało!
Ile ludzi padło, zobaczcie, mało zostało, wszyscy prawie odpali w tej rundzie. Ale była ciężka runda, nikt nie chciał iść, zobaczcie. A nie, trochę ludzi jeszcze jest. Jeden, drugi, trzeci, okej. Ale każdy, widzicie, walczy o pieniądze, walczymy o pieniądze, każdy chce przeżyć, nie?
Uff.
Ale to nie jest tak łatwo. Ja jestem ciekawy, kto wygra ostatni, nie? O nie, znowu będzie noc przetrwania, Livia, chodź ze mną. <gasps> O, zgasiły się światła, Livia, musimy uważać, jesteś tu koło mnie, jestem koło ciebie, Livia.
Ej, dobra, jestem. Jestem.
Ale tu ludzie idą, może się rzucimy na kogoś we dwójkę, ej. Dobra, patrzcie, tam ludzie się nawalają, bo to jest noc przetrwania i tylko najsilniejsi wygrają, a my ja tutaj z Liwią się chowam. Ej, Livia, dawaj na jednego pójdziemy, chodź, chodź na dół, chodź na dół.
Na jednego?
Dobra, dobra, tam widzę dziewczynę, która się kryje, przejdźmy przez to, przejdźmy przez to. Chodź, chodź tutaj, za mną, za mną, dawaj, dawaj, Livia, tutaj za mną, za mną, za mną.
Ej, uważaj, bo oni tutaj są. Biegnę.
I dawaj, tu jest dziewczyna, tu jest dziewczyna, na mija, na mija, rzucamy się na nią. Dawaj, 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 ty z prawej, ja z lewej, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, dobra, dobra. A masz, a masz, a masz, a masz.
O nie mnie, nie mnie. Dawaj, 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 ją, o, o, życia, idę na prawą, idę na prawą.
Chodź tu!
Dawaj, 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 ona skacze po górze, skacze po górze, weszła na górę, skacze tam na górze. Dobra, dobra, wyjdziemy po nią, idziemy po nią.
Dobra, niech sobie skacze. Zaraz spadł, zeskoczyła, zeskoczyła.
Teraz zeszła, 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 dawaj ją, dawaj do mnie, ja idę na prawo, ja idę na prawo, spadł. Wchodź na górę, wchodź na górę, ale cwana, dobra, ścigamy ją z Liwią.
Jest, zeszła, zeszła, mam ją. A masz.
Ścigamy ją, dawaj, dawaj, dawaj ją. Daj, i wchodzę, wchodzę, dostała, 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 ucieka na dół, skoczyła. Patrzcie, gonimy Mia.
Biegnę, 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 biegnę.
Gonimy ją, gonimy ją, gonimy ją, gonimy ją. Dawaj, dawaj, dawaj. A masz, a masz, dawaj ją, ała, nie mnie.
A masz. Sorry.
<laughs> Dobra, dostaję, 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 padnie. Rozwalę ją.
Jest, dawaj ją, dawaj ją.
A masz, jest, rozwaliłem ją, leży! <laughs> A, uważaj!
Jest.
O nie, uważaj, bo ci stoi rozwali! No ja go rozwalę, ja go rozwalę, chodź tu, chodź tu stój, chodź tu stój, a masz! Aj, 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 skończyło się. Livia, żyjesz?
Nie.
Livia! Livia, o nie! Co się stało? Livia, gdzie jesteś? O, o, Livia padła. Moja koleżanka padła, ktoś ją rozwalił. O, o, co to teraz będzie? Ciągnięcie liny? Serio? O nie, kto będzie silniejszy? Przycisk powinien się po, po, pojawić, naciśnij go tak szybko, jak to możliwe. O nie, będzie teraz ciągnięcie lidzi, liny, będziemy ciągnąć linę. Dobra, tam są dziewczyny, tutaj więcej chłopaków jest. Chłopaki, dadzą, damy radę, damy radę, przyciąganie liny. Musimy być szybsi. Okej, klikamy, klikamy, klik to pull, klik, klik to pull, klikajcie! Klikajcie! No klikajcie, bo przegramy. No nie, oni mają więcej! Nie no, przegramy chyba. Trzeba szybko klikać! Dawajcie, klikajcie, klikajcie. <laughs> Jak ciężko jest. O nie, ciągnięcie liny, teraz trzeba klikać. Click to pull, click to pull. Let's go! No nie!
Mamy mało, za mało, <laughs> klikajcie, sześć, klikajcie. Trzeba szybko klikać. Musimy to wygrać, dawaj, dawaj, ciągnijcie, ciągnijcie, ciągnijcie. Tak, przyciągamy, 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 przyciągamy. Tak, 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 spadają, jest, spadli. Jest, wygraliśmy. Let's go, spadli na dół, spadli na dół, ale ja szybko klikałem, bardzo mocno klikałem. Jest, wygraliśmy. Messi, Ruben. A tamci po prostu spadli, ciągnęliśmy teraz, wiecie, tą linę, a ja tak szybko klikałem, cały czas w myszkę nawalałem. Ej, dałem radę. Smile, let's go! Smilandia! A wy możecie wejść i zobaczyć na mój sklep, spróbujcie. Ej, czekaj, kolejna runda, co tak szybko? Ej, kolejna runda? Jak to możliwe? Dobra, lecimy. Pamiętajcie o moim sklepie, smileslow kropka p l, link w opisie. W tej grze będziesz próbował zgadnąć, czy jest parzysta lub nieparzysta ilość kulek. O nie! Jeśli trafisz złą i wy- dwa razy przegrasz, to odpadasz. O nie, najgorzej, serio? Ja mam jakiegoś strażnika, który będzie mnie pilnował. O, o, jeśli zabraknie ci kulek, zostaniesz wyeliminowany. <gasps> O nie, jest pięć rund. Przebij się przez wszystkie, aby wygrać. O, teraz trzeba kulki. Da, szybko zbieramy kulki. Okej, twoje kule siedem. Okej, moje kule to siedem. Dobra, i teraz co dalej? Dobra, nawet, yy, co teraz zrobić? O nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co teraz zrobić? Yy, trafię czy nie? A, i teraz wygram? Nie! Nie, źle trafiłem! Dlaczego? O nie, najgorzej. Chyba to przegram, nie wiem, o co tu chodzi. Do końca, dobra. Okej, selected od, dobra, uwaga, uwaga. Moje kule, tutaj właśnie chodzi o kulek, ale tak do końca nie rozumiem, bo ja nie mogę trafić. O nie, dalej nie trafiłem. Zaraz on mnie rozwali. Patrz, <laughs> on kiwa głową, że nie. <laughs> O nie, nie rozwalaj mi, proszę. Nie rozwalaj mnie. Nie, nie rozwalaj mnie. Nie. Uwaga, uwaga. O, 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 o. A, rozwala mnie, nie! Rozwalił mnie, ale dostałem hita. Ała. Ej, chcę się zrewajwować. Revive, revive, revive. Odrodzisz się w następnej grze. Tak, chcę odrodzić się. Dobra, ej, wy, wybrałem revive. Dobra, patrzcie, tam ludzie padają, ale to nie jest takie łatwe, żeby wygrać. Dobra, robota, masz więcej niż zero kulek. O nie, ja, ja, nie, ja nie wiedziałem do końca, o co chodzi w tej grze. Dobra, ale jestem, leś, jestem, bo kliknąłem revive i jeszcze miałem takie odrodzenie. Dobra, trochę o ludzi zostało. Ej, co była za gra? O nie, to było chyba chodzenie w tym polu. Polu, ale teraz nie pamiętam. O, o, będziemy się nawalać? Serio? Nie, ła, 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 biją mnie! O nie, teraz nawalamy się! Kto przetrwa w tym polu, ten wygra. O, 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 o. <laughs> No nie mamy problem. A, dostaję, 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 dostaję. No szybko uciekam, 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 uciekam. A masz, a masz, bijemy, bijemy, bijemy go. <laughs> Ała, dostałem. Dobra, szybko, szybko, uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, musimy się trzymać. Dobra, dobra, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść. Oni tam chodzą, patrzcie, nawalają się, nawalają się, biegają. Dobra, ale ja nie mogę paść, nie mogę paść. Dobra, muszę wytrzymać to. <laughs> Ała, dostałem. O nie, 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 nie. Dobra, ktoś padł, ktoś padł po prostu, już widzę, ktoś padł. Ała, dobra, szybko, szybko, chodzę tutaj. A masz, a masz ty gościu. A, biją się, biją mnie, dobra, muszę to wygrać. No tu jest stój, stój, stój. A masz, a masz, stój. Puh. Dostał, dostał, dostał. Mam mało życia, bardzo mało życia mam. <laughs> Dobra, uciekam, uciekam, uciekam.
Jo, czterdzieści sekund, nic nie chce paść. Proszę państwa, kto wygra? Dobra, ja chcę tu żyć, ja chcę tu żyć, ja chcę tu... A może to wyjść poza to? Ała, dostałem, dostałem, dostałem. O nie, nie ma, padam, padam, mam mało życia. <laughs> Dobra, stoję tu w rogu. Oni się nawalają, zobaczcie, ile ludzi pada. On idzie po mnie! Aaaa! <laughs> Przeskoczyłem go, dobra. Okej, jeszcze tutaj. Nawalamy, nawalamy, masz ty! Dobra, uważaj. <laughs> Jest, dobra, padł, jeden padł, jeden padł. Dobra, ja przeskakuję, uciekam, uciekam, uciekam. Co tu się dzieje? Proszę państwa, chcę to wygrać! O, masz ty! Rozwalę cię! Obijemy się z this guy! A masz! <laughs> Ja chcę to wygrać, ja chcę wygrać miliard, do, miliard dolarów. Dobra, szybko, szybko uciekam. Wszyscy w tym kółku musimy być i się nawalać. Zostało tylko trzy osoby. Ej, dobra, to ja i z, i z nim... A nie, ktoś się zrespił jeszcze. Dobra, dobra, stoję tutaj, stoję, stoję, stoję. Patrzcie, o, o, oni idą, oni idą. Dobra, uważajmy, teraz tutaj stoimy. Okej, oni się nie chcą nawalać. Popchnę go. Ej, co jest? On ma pistolet? No, a to jest ochroniarz, okej, dobra, dobra, dobra. Patrzcie, oni się boją. O nie, idzie, idzie na mnie, idzie na mnie, a masz, a masz, nawalamy się z nim. Masz, masz, co tu się dzieje, proszę państwa? Nie możemy się trafić. <laughs> Ała, trafił mnie. O nie, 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 nie. To jest zbyt ciężkie, zbyt ciężkie, proszę państwa. O nie, bije mnie, jak on mnie bije. Ała, dostałem. No nie, tak być nie może. Teraz dostaję, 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 dostaję. <laughs> Bijemy się, proszę państwa. A masz. <laughs> Stój, let's go, padasz, gościu. Rozwalę go, rozwalę go. A masz, jest, rozwaliłem jednego. Dobra, został jeden, został ostatni, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch. A masz! Dostał, dostał, dostał! Jeszcze raz! Jest, rozwaliłem drugiego! Dobra, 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 jeszcze ostatni został, ostatni został. O, z ostatnim, z ostatnim. Z this guy, uwaga, a masz! Bijemy się z nim! O nie, nie wiem, czy wygram. Dobra, <laughs> o nie! Co tu się dzieje, proszę państwa? Dostał, dostał! Ostatni został, masz! Rozwalę cię! A masz! Jest, rozwaliłem go! Przeżyłem! Nie, do tego się zrespił! No nie wytrzymię, serio? No nie, no nie, no nie, on się jeszcze zrespił, no. Ile tu będzie się działo, no? Oni się respią. Dobra, zostałem z nim ostatni, zostałem z nim ostatni, solo mam, solo mam, solo mam, solo mam, solo mam. Dobra, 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 let's go, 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 rozwalę go! Patrz, wyszedł! Wyszedł! <gasps> Dziękuję, wyszedł! Ej, poddał się! Wygrał, jestem ostatni! On po prostu wyszedł z kółka. I wygrałem, congratulations SmileSlow, wygrałem Squid Game! Wygrałem miliardy, jestem bogaty! Wygrałem! Wygrałem Squid Game! Wygrałem, lol, jestem bogaty, chłopie, rozdaję pieniądze. <laughs> Ty, milion robuxów. <laughs> Proszę przelew na konto. O lol, wygrałem jako jedyny zostałem, zobaczcie, tu są ochroniarze. Okej, koniec, gra się zaczyna od nowa, wygrałem cały Squid Game, dziękuję, jestem teraz miliarderem. <laughs> I dostałem właśnie kasę, o kasa mi się sypie z góry. No dobra, jest, dałem radę, okej, jeszcze dostałem coś za free revive, czyli jedno życie dodatkowe. Okej, super, dałem radę, a wy możecie wejść na mój sklep z tej okazji, wpadajcie po fajne puzzle Smilandia, które wleciały. Jestem ciekawy, czy byście ułożyli pięćset elementów, takie eleganckie i też uwaga, nowe skarpetki Shiby. Zobaczcie, takie super skarpetki Shiby, które też czekają na was, wpadajcie i nowe flamastry. Boom! Kredki flamastry. Link w opisie. smileslow kropka p l, SmileSlow Team!